Hej, hejsienka, z tej strony Pola, a dzisiaj zrobimy szybki teścik, szybki galaretek Makarena. Tak to wygląda. Są w kształcie pomarańczy. Ale z racji tego, że ja nie przepadam za galaretkami lub żelkowymi, to test będzie robić ten kaszojad, który oczywiście zeżarł mi te żelki. Okej, wybierz sobie your favorite color.
Mogę pomarańczowego.
Oczywiście.
<laughs> To takie
Wybiera orange.
Bardzo dobre, takie trochę pomarańczowe.
Opisz smak. Smakuje bardziej jak żelek czy jak galaretka?
Bardziej galaretka bardziej.
Okej, mamy opinię eksperta. Więc napiszcie w komentarzach, czy wy też próbowaliście już tych galaretek Makarena. Ja próbowałam i mi szczerze one nie smakują.